Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
Jakiś czas temu, drodzy Państwo, rozmawialiśmy na temat związany z rolnictwem. Trochę tak pół żartem, pół serio mówiliśmy o tym, że chcą zrobić z naszego kraju rezerwat europejski, a z nas stworzyć jakieś plemię Indian, które będzie zamieszkiwało ten rezerwat. To trochę może śmiesznie brzmiało, może dalej śmiesznie brzmi, ale właśnie też w tym kontekście chcemy poruszyć trochę zbieżny wątek, gdyż też związany z ważną dziedziną polskiej gospodarki, a chodzi o przemysł drzewny i lasy w Polsce.
Tak jeszcze może się wtrącę, bo jak nawiązujesz do tych Indian, to mi się przypomniało, że to chyba Fryderyk Wielki nazywał Polaków Irokezami, których trzeba cywilizować, w związku z tym rozbiory miały w tym postępie tych Irokezów mieszkających w Polsce pomóc.
Ale historia kołem się toczy i widocznie znowu ci mieszkańcy właśnie Prus już zachodnich, bo wschodnie już nie istnieją, ale tych zachodnich Brandenburgii być może właśnie podążają tym samym tokiem myślenia.
No i dlatego wymyślili te dyrektywy, żeby tutaj osiedlić tych wszystkich lekarzy i inżynierów z Afryki Północnej, Bliskiego Wschodu, Azji Dalekiej, no bo oni jakby tutaj tę cywilizację irokeską chyba nam <laughs> jeszcze bardziej rozwiną. A nawet ostatnio podobno za tych przywiezionych Afgańczyków to Tusk zapytał, czy ma zapłacić za paliwo policji niemieckiej. Scholza. No, także tutaj
Ponoć duży rachunek wystawili.
<laughs> na pewno nie zastanawiali się nad ilością <laughs> zer, bo będą płacić bez mrugnięcia, oczywiście z naszego budżetu. Nie?
<laughs> Tak więc, drodzy Państwo, tak wracając do głównego wątku właśnie obecnego tematu, który byśmy chcieli z Państwem poruszyć, jest to branża drzewna, która jeszcze w 2022 roku, czyli tak naprawdę niedawno, jeżeli to tak Prześledzimy historię przemian naszej gospodarki po 1989 roku, to tak naprawdę jest pstryknięcie palcami. Jeszcze właśnie w 2022 roku branża była jednym z liderów w Europie, zarówno w produkcji wyrobów tartacznych, mebli, podłóg, architektury podłogowej byliśmy na pierwszym miejscu, na podium byliśmy w porównaniu z innymi państwami Unii Europejskiej. A co ważne, cała nasza branża właśnie ta drzewna była odpowiedzialna za, co ważne, 6% PKB i zatrudniała jeszcze niedawno niespełna pół miliona ludzi, czyli tak naprawdę była to jedna z większych gałęzi gospodarki państwa polskiego, z czego tak myślę wydaje, że wielu z nas nawet nie miała <clears throat> świadomości, że to taki ważny czynnik w polskiej gospodarce. Ale jak wiemy, przychodzą nowe czasy, czasy tworzenia rezerwatu. Tutaj właśnie bardziej ci ludzie, którzy realizują narzucaną <clears throat> politykę właśnie tworzenia tego rezerwatu, po prostu podjęto decyzję, że w lasach, polskich lasach państwowych generalnie, bo większość lasów należy do Skarbu Państwa, będzie po prostu część drzewostanu wyłączona z wycinki. To generalnie wiąże się automatycznie jak domino, jeżeli chodzi o sfery gospodarcze, bo wiadomo, że z lasami są związane tutaj właśnie branża meblarska, jako właśnie już ten taki końcowy podmiot, który wykorzystuje <clears throat> surowiec pozyskany w lasach, ale tutaj trzeba wziąć pod uwagę jeszcze firmy, które zajmują się wycinką tego drzewostanu, oczywiście też tartaki. To wszystko podmioty zatrudniają olbrzymią rzeszę pracowników. Warto też zwrócić uwagę, że w wielu regionach Polski, w tych regionach, gdzie właśnie ta industrializacja jest troszeczkę nie na takim poziomie wysokim, często właśnie ta branża jest taką dominującą, która jeżeli zostanie w jakiś sposób zmarginalizowana i no po prostu zostanie zniszczona. Wielokrotnie te regiony państwa no, staną się takimi regionami już nie drugiej kategorii, ale trzeciej kategorii, gdzie no, wrócą czasy, które starsi ludzie jeszcze pamiętają, właśnie czasy przemian 89 roku i lat 90., gdzie większa część polskiego społeczeństwa tak naprawdę nie miała żadnej pracy i możliwości utrzymania własnych rodzin.
Ta branża generuje, czy generowała w Polsce, bo w tej chwili jest coraz gorzej, produkt krajowy brutto w wielkości 150 miliardów złotych, to jest te 6% PKB, o którym Piotr powiedział. Jest to, no, można powiedzieć, największa część polskiej gospodarki, jeszcze tak dobrze zorganizowana i jeszcze w decydującej części w rękach Polski, bo trzeba pamiętać, że produkt krajowy brutto generowany jest także przez firmy niepolskie działające na terenie Polski, co w sposób znakomity zaciemnia poziom bogactwa narodowego w stosunku do takich krajów, które z kolei są tymi producentami, czyli właściwie tymi twórcami produktu krajowego brutto na terenie Polski. No bo jeżeli firma holenderska, niemiecka, czy jakaś tam francuska, czy amerykańska produkuje na terenie Polski, to co ona tutaj? Ona zużywa tutaj te zasoby, bo są po prostu tańsze. Ona zużywa naszą siłę roboczą, bo jest po prostu tańsza, ale wszelkie dochody, zyski z tej działalności, profity transferuje do swojego kraju, wzbogacając swój produkt. Więc produkt krajowy brutto w Polsce jest de facto zubożony o to, co jest transferowane przez firmy zagraniczne prowadzące działalność gospodarczą na terenie Polski. Więc można powiedzieć, że my nie mamy większego pożytku z działalności firm zagranicznych w Polsce, jak tylko to, że dajemy im tanią pracę, bo płacą tyle, ile muszą. Nie płacą tutaj żadnych podatków, ani dochodowych, ani obrotowych, bo to wszystko w ramach tak zwanej optymalizacji podatkowej, co jest oczywiście działalnością kryminalną, ale tolerowaną przez wszystkie reżimy warszawskie na czele, czy to z Mateuszem Morawieckim, czy z obecnym Donaldem Tuskiem zresztą, którzy to są akurat specjaliści od karuzel VAT-owskich na przykład, a już kręcą, tak, ponad 40 miliardów za 5 miesięcy niezrealizowanych przychodów z tytułu podatku od towarów i usług.
A już się zaczynają znowu, bo już mamy dziurę VAT-owską.
Więc to Posiadanie takich branż to są pewne takie skarby, które nazywamy srebrami rodowymi i właśnie te srebra narodowe są w pierwszej kolejności wyniszczane, dlatego że ci, którzy chcą tutaj tworzyć rezerwaty przyrody oraz rezerwaty dla Irokezów, doskonale wiedzą, że Irokezi nie prowadzą żadnej zorganizowanej gospodarki leśnej i opartej na gospodarce leśnej, czy opartym na gospodarce leśnej przetwórstwie, czyli branży meblarskiej, tartacznej i tak dalej. Więc ta realizacja tego programu przez reżimy warszawskie, bo pamiętamy, że na przykład poprzedni reżim warszawski urządził w Puszczy Białowieskiej hodowlę kornika. Zresztą, jak się mogłem przekonać na początku, w końcu maja, na początku czerwca, jak po iluś latach niebytności, w 5 latach dokładnie niebytności w Parku Narodowym Gór Stołowych zobaczyłem te plantacje drzew zniszczone przez kornika właśnie na terenie tego parku, no to się przekonałem, jak wygląda ta gospodarka w wykonaniu poprzedniego reżimu. No i ona będzie tak samo wyglądała w wykonaniu obecnego reżimu podżegaczy plandemicznych i co do tego nie ma wątpliwości, że chodzi tutaj po prostu o zniszczenie jakiejkolwiek konkurencji w stosunku do tej, która do tych działalności gospodarczych funkcjonujących za naszą zachodnią granicą w szczególności. No a konsekwencje tutaj są duże, nie tylko w potężnym spadku produktu krajowego brutto, dochodów z tytułu różnych podatków oraz możliwości także zarobkowych, bo mówi się, że czy właściwie na razie się prognozuje, ale już powoli się to realizuje, że w wyniku tej działalności dojdzie do likwidacji około 20% przedsiębiorstw w branży drzewnej, ale także straci pracę około 100 tysięcy na 350 w tej chwili zatrudnionych, czyli zatrudnienie spadnie z 350 do 250 tysięcy.
Tak, to już widać przynajmniej tutaj w naszej części Polski właśnie wiele firm właśnie z tej branży meblarskiej już ma problemy, bo już jest to dostrzegalne, już nawet gdzieś, nawet czy to lokalne media podają o tym, że coraz więcej firm właśnie z tej branży zaczyna już odczuwać no generalnie problemy finansowe i coraz więcej po prostu firm bankrutuje. Ja tu tak jeszcze co do właśnie w kontekście tego, co tu Stanisław przed chwilą też mówił, warto też mi się wydaje nadmienić, bo jest też taka informacja <clears throat> odnośnie strat, jakie możemy ponieść właśnie w wyniku tej gospodarki, którą właśnie prowadzą władze warszawskie, tłumacząc się oczywiście tą polityką unijną. <clears throat> I straty mogą wynieść około 27 miliardów złotych, a do tego jeszcze saldo handlu zagranicznego sektora drzewno-meblarskiego spadnie o 9,5 miliarda złotych. Także widzimy, drodzy Państwo, jakie to są kolosalne pieniądze, tak? No nie wiem, czy jest po prostu warto brnąć właśnie w tą ślepą uliczkę. No często tak mówię, nie zdajemy sobie sprawy z tego, co wokół nas się dzieje. Zajmujemy się błahymi sprawami, a to tak naprawdę właśnie sektor jest niszczony, który właśnie <clears throat> daje wpływy do budżetu z jednej strony, daje pracę polskiemu pracownikowi, ale również rozwija bądź co bądź jeszcze polskie przedsiębiorstwa.
Zachęcamy Państwa do, jak zwykle, refleksji, zapoznania się z tymi materiałami oraz do angażowania się w pracę dla dobra Polski, dla dobra interesu polskiego. Zachęcamy do kontaktów z nami, do łączności. Przy tych materiałach są dane, dzięki którym można się z nami skontaktować. My oczywiście na te Państwa w maile, czy tam ewentualnie telefony będziemy odpowiadać i tak to już do tej pory robimy w ten sposób. Organizujemy się, poznajemy, formujemy, uczymy dla dobra naszej wspólnej polskiej ojczyzny, bo na nieuctwie to jeszcze niczego nie zbudowano. Natomiast na człowieku, który jest nauczony, uformowany, przygotowany także w sposób odpowiedni, etyczny do pracy dla dobra wspólnego, na pewno będzie można odbudować wiele tego, co jest w tej chwili niszczone, zwłaszcza w okresie Republiki Grubokreskowej od 1989 roku, bo skala tych zniszczeń jest znacznie gorsza niż pierwsza i druga wojna światowa razem wzięte.
Dziękujemy Państwu za uwagę.
Do usłyszenia.